O, siemanko, z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 27 kwietnia. Jest ze mną dzisiaj Bartek z Fabryki Plonu i pan Krzysztof z Claas Polska. Pytaliście mnie o prezentację tego oto byka. Udało mi się tutaj, że tak powiem, ściągnąć też fachowca, który razem z Bartkiem przedstawi Wam tego oto Axiona 950. No i zaczynamy. Bartku, ile maszyna ma koni?
Przy mocy znamionowej 405.
405 koni. No to już kawał byka. Przy jakim momencie obrotowym?
Prawie 1900 Nm.
1900 kręci.
No niespełna.
Niespełna. Dobra, no co, otwieramy machę i lecimy po kolei. Co tutaj jest, szefie? Otwieraj. <laughs> Co, z przodu widzimy na pierwszy rzut filtr powietrza. Też gdzieś tam na urywku będzie gdzieś tam czyszczenie.
Na urywku było widać.
Bartek co rano czyści. Na samym początku ciągnika, tak? Żeby był łatwy dostęp do tego. Dalej co? Chłodnice odchylane.
Chłodnicę, dokładnie. Też w obsłudze codziennej jest bardzo wygodnie, bo możemy sobie wszystko dokładnie wydmuchać.
Szybki serwis maszyny, bo jak żeby inaczej. O wszystko trzeba zadbać, żeby długo i dobrze chodziło. Bartek zaraz odleci, kurde. O, na pierwszy rzut mamy tutaj chłodnicę paliwa, ta mniejsza, paliwo,
Klimatyzacja, olej, intercooler, no i chłodziwo, ciecz, woda, ciecz, woda.
klimatyzacja i woda, tak? I woda, ciecz. Co do chłodnicy, no to tutaj jest system jaki jeszcze co do tego chłodzenia?
Aha, wiskotronik sterujący dostosowuje obroty wentylatora do obciążenia, do temperatury chłodnic i tak dalej.
Wiskotronik. I na czym to polega?
Że on już ma nad tym pełną kontrolę.
Aha, coś tutaj jeszcze dodamy, czy nie? Do zespołu chłodnic i ewentualnie tego wiskotronika?
Nie, no myślę, że to główne takie zadanie wiskotronika to jest to, że załączają się obroty, wyłączają wtedy, kiedy potrzeba, nie jest napędzany non-stop, nie obciąża nam silnika, co za tym idzie też mniejsze zużycie paliwa, nie?
Aha. No właśnie, bo no akurat ten model to chyba właśnie z tego słynie, że on jest bardzo oszczędny, ale o tym będzie za chwilę.
Co? Idziemy dalej gdzieś, tak? Bo czy tutaj jeszcze warto pod maską coś o czymś wspomnieć?
Pod maską o silniku.
O właśnie, <laughs> o właśnie, serducho, no.
Serducho.
Co tutaj siedzi?
Mamy jednostkę FPT.
FPT.
6 cylindrów, prawie 9 litrów pojemności.
O. Na 6 garach. 6 garów jest.
Na 6 garach, tak jest.
O, ciągnik oczywiście na miękkiej osi. Jak się ten system w Claasie nazywa?
Proactive?
Proactive.
Proactive. I to jest jakby sterowanie w pełni hydrauliczne, tak? Hydraulika steruje skokiem tutaj tej miękkiej osi, są wahacze, tak? No i ciągnik dzięki temu płynie, tak? Fajna sprawa. No bez tego to chyba by się nie dało. Wychodzą w ogóle bez miękkiej osi?
W tych większych maszynach wszystkich to jest z miękką osią, nie?
Standard.
Tak.
Aha. Dobra, lecimy dalej. O, ciągnik oczywiście z przednim tuzem. O jakim udźwigu? Jakie tutaj udźwigi występują?
Ponad 5 ton, także.
Ponad 5 ton. A obciążnik ile masz z ciekawości tutaj założony?
2,5.
2,5 tony. No to już ten balast i zaparcie do ciężkiej pracy no jest wzorowe. A tutaj z prawej strony mamy wlew oleju i miarkę. No i czujnik, który pokazuje nam aktualny poziom oleju oczywiście w silniku. A jak już tutaj stoimy, no to ciągnik jest w normie spalin jakiej? Jaka tu jest? Euro ile?
Czwórka?
Euro 4. Euro 4 z DPF-em, z filtrem ZBlue.
Z AdBlue.
Tak, ZBlue. Żeby no, lepiej dopalał spalinę, tak? To jest no, głównie z myślą chyba o środowisku stworzone, ale no, jak widać swoje zadanie spełnia. Rura jest potężna, do środka to by się kurczę mały szczuplak zmieścił, nie? Pod tą osłonę.
Można wędzarnię zrobić.
<laughs> O właśnie. No widzę, maszyna konkretnie obciążona. Ile tutaj masz obciążników w kołach?
W tylnych kołach łącznie to na 700.
To na 700. No plus obciążnik z przodu, koła 900, 60, 42 wysokie.
A, no i co też jest istotne, mamy tutaj rozkład masy pół na pół. Przód, tył.
A, pół na pół, aha. No, czyli no, jak go dodatkowo dociążyłeś obciążnikiem, to jeszcze ten przód w ogóle nie jest podrywany. No to jakby uciąg, tak? Będzie zdecydowanie lepszy, jeśli ciężar mamy tak rozłożony na każde koło, powinien no, równo ciągnąć, nie?
Ciągnąć równo. Dokładnie.
O, przechodzimy na tył ciągnika. Ile udźwigu będzie, Bartku?
11 ton.
11 ton. Wow, no to...
Więc możemy zapiąć drugi ciągnik z tyłu i go podnieść.
<laughs> No faktycznie, to moje to dwa byś musiał zapiąć, dwie valtry.
Jeden z przodu, drugi z tyłu.
O właśnie, o to jeszcze trzy by zapiął. Jaki wydatek oleju tutaj będzie? Ile na minutę?
210 litrów.
210 litrów na minutę. Widzę, że masz tutaj też LS-a, tak? LS to jest...
Tak, dokładnie. I do bardziej wymagających maszyn mamy
Bo gniazda hydrauliczne, tak, z tego co słyszałem, są tutaj...
więcej przepływu.
Mają blokadę, tak, do 100 litrów na minutę, a jeśli puścimy przez LS-a, no to mamy te 200 litrów wydatku.
No po prostu tak, tam mamy. Dokładnie.
Widzę tutaj ile? Czekaj, ile mamy par? 5 par hydrauliki. Pewnie jeszcze byłaby opcja więcej, co, czy nie?
Jest opcja więcej, mi nie było to potrzebne, to w zupełności wystarczy, a i tak
No, widzę, że tutaj dwie pary są wolne. Przez LS-a idzie powrót z siewnika. Co wałek regulowany? Prędkości wałka regulowane pewnie z poziomu maszyny, z ciągnika.
Tak, dokładnie.
Jakie tutaj ma obroty? 540? 5...
Tutaj mamy tylko 1000 i 1000 eko.
A, 1000 i 1000 eko, 500.
W tym oczywiście są też, ale w tym konkretnym modelu mam tylko takie.
No, są pewnie z 5... W tym konkretnym modelu, aha. O, sterowanie hydrauliką oczywiście za pomocą przycisku, włączanie, wyłączanie wałka. Też widzę jakaś jedna z par, tak? Może mieć cyknięty olej.
Tak, tu mamy regulację wysokości podnośnika i jedną wybraną sekcją.
Sekcję to sobie programujesz z ciągnika pewnie z poziomu kabiny.
Tak.
O, też ważną rzeczą dla komfortu operatora no jest to, że no po pierwsze przednia miękka oś amortyzowana, no i druga sprawa, kabina zawieszona na czterech amortyzatorach, na czterech powiedzmy sprężynach, które no, robią nam tutaj na pewno robotę, do tego oczywiście fotel amortyzowany. Myślę, że to pokrótce z zewnątrz tyle. Oczywiście ciągnik bardzo dobrze doświetlony, na dole LEDy, u góry akurat zwykłe światła, no tak Bartek wybrał. Co, idziemy do środka, powiemy coś więcej o skrzyni, o przełożeniu, bo skrzynia no jako tako automat, ale o tym więcej w środku. Jedziemy, nie? Bo szkoda czasu. No właśnie, a propos, to jesteśmy w trakcie zasiewów kukurydzy, także ten film z prezentacji to tak, no, z doskoku. No pokaż, Bartek. <laughs> Pokaż swoją moc.
Człowiek, pokaż biceps.
<laughs> Dobra, działamy. O, jesteśmy już w centrum dowodzenia Bartka, jesteśmy w kabinie. Może teraz coś więcej Bartek opowie nam o przekładni. Jak słychać już po głosie silnika, może jak przestanę gadać, będziecie słyszeli. Ciągnik już sobie dozuje tutaj parametry pracy skrzyni. No Bartek, opowiadaj, co tutaj za skrzynia siedzi.
Skrzynia Cematic, bezstopniowa oczywiście. Możemy ustalić sobie trzy zakresy. Wolne, średnie do prac polowych, szybkie do transportu.
Możemy ustawić dwa tryby. Ekonomiczny i tryb mocy. No ja raczej jeżdżę tylko w trybie ekonomicznym.
Ekonomicznym.
Mocy wystarcza bez problemu. Więc możemy śmigać, tak jak widać. No i spojrzyj.
O, coś tutaj wyłączyłeś. Czyli tutaj, że tak powiem, całość obsługujesz tylko tą jedną dźwignią tutaj dużą.
Tak, wszystko mam pod ręką. Sterowanie podnośnikiem, zmianą kierunku jazdy, sterowanie hydrauliką, dowolnymi jakimiś czynnościami, które mogę sobie przypisać pod różne przyciski, łącznie z uruchamianiem naprowadzania, sekwencji i tak dalej, i tak dalej, więc ręka
Tutaj na tym monitorze no masz cały podgląd do sterowania tutaj wszystko, tak? Wszystkie ustawienia na pewno możesz robić. Jakiś luk rzucimy na spalanie, na prędkość, na coś takiego masz tutaj, coś takiego masz.
dokładnie, dokładnie. No na tą chwilę zaczęliśmy pole, więc przed chwilą wyzerowaliśmy zegary, na tą chwilę mamy spalanie na poziomie tam 12 i 8 litra na hektar.
Na hektar. O, czyli...
No zobaczymy co będzie po skończeniu pola.
No, czyli co będzie dalej? Maszyna zatankowana do pełna oczywiście, no Bartek cały czas monitoruje spalanie, pewnie dostosowujesz cały czas ustawienia, tak?
Dokładnie, tak żeby spalanie było jak najniższe.
O, tutaj jeden monitor widzę u góry, masz kolejny jakiś tutaj.
Kolejne od nawigacji i w tym przypadku od kontroli sekcji.
A, to jest od nawigacji. A nawigację masz tutaj z dokładnością do 2 cm?
No tak, ona jest bezwzględna z dokładnością RTK, także...
A, i sterowanie to jest pewnie hydrauliczne, tak?
Tak.
Hydraulikę wpięte, oryginalne.
Tutaj nie ma kręcącej się kierownicy, tylko pracują same koła.
No, to jest kurczę bajerka dopiero, co?
Dokładnie.
No, kabina przestronna, wszystkie monitory się mieszczą. Widzę u góry klimatronik masz, tak? Możesz sobie dostosowywać temperaturę.
Oczywiście. Oczywiście.
Światełka z poziomu słupka zapalane. O, koguta wyłącz, bo już na polu jesteśmy. No i tak to można pracować. O, maszyna, no jak na razie, co bezawaryjnie, wszystko śmiga, tak jak być powinno. Powiedz Bartku, bo pewnie jeździłeś, szukałeś, rozglądałeś się, co zadecydowało o tym, że to akurat Claas? Co cię tutaj urzekło?
Co mnie urzekło? Skrzynia bezstopniowa, spalanie, no i stosunek cena-jakość.
No właśnie, najważniejsze spalanie, bo jak faktycznie jeździsz na usługach, każdy zaoszczędzony litr w skali obsianych, nie wiem, setek hektarów, no to są jednak duże oszczędności. Średnio przy właśnie tym tutaj pasowym siewie, ile ci wychodzi spalanie?
No to zależy, o jakiej roślinie też mówimy, ale myślę, że w okolicach 15 litrów.
15 litrów. O, no to jest bardzo dobrze. W jednym przejeździe, kurczę.
Więcej będę mógł powiedzieć oczywiście po sezonie dokładnie, ale na tą chwilę to jest w tych granicach.
A i też coś wspominałeś mi, że jak masz operatora, załóżmy operator ci sieje, masz możliwość kontrolowania jego pracy, tego czy ciągnik stoi, w jak się porusza za pomocą aplikacji, tak? Coś takiego pokazywałeś?
Jasne, jasne, jasne.
Pokażemy to? Jak to wygląda?
Chwileczkę.
No, jeździmy sobie co drugi przejazd. Co drugi? Tak, co drugi. Co drugi, bez żadnego cofania, uwrocia idą pięknie. A, też jeszcze chyba nie mówiłem o masie ciągnika. Ile waży ciągnik cały?
Teraz z dociążeniem około 17 ton.
17 ton. Kurczę, bajecznie. Do uciągu to faktycznie tylko ciągnąć. O, mamy tutaj luk na maszynę. I co tutaj widzimy akurat? A, mapka jeszcze jest.
Tutaj jest mapka, mamy poziom AdBlue, paliwa, obciążenie silnika, spalanie, prędkość, obroty WOM-u,
A jak to się nazywa ta aplikacja? Co to jest?
Telematics, naszą lokalizację i całą trasę, którą dzisiaj zrobiliśmy.
Telematics, aha. A, i to jest moje całe pole, tak? Jeszcze nie, z geoportalu? Nie. To jest to, co dzisiaj zaznaczyliśmy.
To jest to, co dzisiaj, cały nasz przejazd bezpośrednio gdzieś tam od ciebie z podwórka, wszystko widać, gdzie maszyna stoi, czy nie pojechała gdzieś do sąsiada.
Aha, i... O, super. Czyli widzisz, jak ktoś właśnie kręci lewiznę, to zaraz możesz go scholować.
<laughs> Zaraz będzie widać, dokładnie. Dokładnie.
Fajnie, super. No kurczę, XXI wiek, to jest to. O, zobaczcie, maszyna faktycznie jest oszczędna, bo zobaczcie, jak sobie dozuje obrotami. Jak ma lekko, to schodzi nawet do 1200 obrotów na silniku. 9 na godzinę jedziemy, no teraz akurat 1390, 1400, ale są miejsca, że obroty schodzą sobie do 1200 tam właściwie z kawałkiem, czyli praktycznie chodzi na luzie i jedzie 9 na godzinę, nie? No właśnie, obroty jakby był piłowany na wysokich obrotach, to by palił zdecydowanie więcej. Gościmy dzisiaj na polu także pana Krzysztofa Karwackiego, specjalistę do spraw pokazów polowych, tak? Fachowo może tutaj przekażę na chwilę głos panu Krzysztofowi. Pan Krzysztof powie, czym się zajmuje i co u nas dzisiaj na polu robi i no, o czym tutaj się z wami, jaką informacją się z wami podzieli.
Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Krzysztof Karwacki, jestem specjalistą do spraw promocji maszyn w Claas Polska. Zajmuję się wszystkimi pokazami polowymi w Claas Polska, wszystkimi maszynami. Dzisiaj znajdujemy się tutaj właśnie w okolicach Bydgoszczy. Do dyspozycji mamy Axiona 950, model na bezstopniowej skrzyni biegów C-Matic, z silnikiem FPT o mocy 410 koni mechanicznych.
Wracając jeszcze odnośnie pokazów, obecnej sytuacji epidemiologicznej, w jakiej się znajdujemy, Claas Polska wspólnie z naszymi partnerami handlowymi, z dealerami, podjęliśmy decyzję, że w dalszym ciągu pokazy polowe przebiegają tak, jak powinny to przebiegać. W obecnej, wszyscy wiemy, sytuacji, te zabiegi wszystkie agrotechniczne muszą być wykonywane na czas, muszą być wykonywane w odpowiednim terminie. Także my w dalszym ciągu też przeprowadzamy te pokazy. Oczywiście podejmując wszystkie środki bezpieczeństwa, nie? Czyli taki pokaz musi być przeprowadzany zgodnie z wszystkimi zasadami bezpieczeństwa. Zachęcam Państwa również do logowania się na stronę claas.pl. Tam znajdziecie Państwo informacje odnośnie przeprowadzenia pokazu, bezpiecznego przeprowadzenia pokazu i tam też proszę się zgłaszać na zakładkę zanim kupisz, przetestuj. Można się tam logować, zostawiać swoje namiary, odpowiednie osoby będą się zgłaszać do Państwa w celu przeprowadzenia pokazu, terminu i w dane miejsce tam wtedy będzie dostarczana maszyna do takiego przeprowadzenia pokazu. Oczywiście maszyna przed pokazem jest wyczyszczona, myta, dezynfekowana. Na miejsce pokazu na dany dzień też przyjeżdża jedna osoba, która w pełni tam bezpiecznie przeprowadzi ten pokaz, sprawnie i szybko. Po takim pokazie następnie maszyna od nowa jest myta, czyszczona, dezynfekowana w środku kabina. Po takim dezynfekcji maszyna jest gotowa do transportu, do przekazania do kolejnego klienta na następny pokaz.
Do kolejnego klienta. Także jak ktoś jest zainteresowany, także śmiało się rejestrować, no i można sprawdzać u siebie, tak?
Śmiało proszę się rejestrować.
Jak tak dany ciągnik, dany model dostosowany do gospodarstwa sprawdzi się w polu, w ciężkich warunkach, w pracy, w jakiej ma pracować. No i co, chyba to tyle, nie?
Tak, zapraszam bardzo.
Dziękujemy za tutaj krótką informację. To tak też, no taki ukłon w waszą stronę, tak? Bo jeśli ktoś się zastanawia, czy te pokazy się odbywają, czy nie, no to macie tutaj informację z pewnego źródła, z rzetelnego źródła, że takie pokazy nadal są realizowane. No i zapraszamy do rejestracji się, do zgłaszania się do pokazów, tak? No dziękuję bardzo.
Dziękuję.
O, dzień już ma się ku końcowi, słoneczko zachodzi. Bartek skończył. No i zgadnijcie, jakie spalanie. No nie, no nie będziemy robić zagadek.
Kolejne konkursy?
Spalanie wyszło niecałe 15 litrów z przejazdami, trochę tam od miejscowości do miejscowości.
No 14, 6, 7. Małe kawałki, więc też wyszło.
Także no, myślę, że bardzo dobry wynik, no i potwierdził się wybór Bartka, że maszyna jest bardzo oszczędna, tak?
Otóż to.
Dobra, dziękujemy i życzymy wszystkim, no, wzrostu plonów i wody, właśnie, wody i będzie dobrze.
Wody!
Do następnego, miejmy nadzieję, pewnie się zobaczymy na jesieni, nie?
Oby.
Dobra, pozdrowienia na razie, cześć.
Cześć.
O, jeszcze też taki szybki look na konfigurator Claasa, który właśnie wystartował. Możecie sobie zajrzeć tutaj, skonfigurować no, każdą z tych maszyn, zapytać o jej cenę, zobaczyć, co można wrzucić w wyposażenie. Dla przykładu pokażemy takiego Axiona, jak miał Bartek. Wybieramy model 950.
Tutaj będzie z wersją CEBIS, konfiguruj. No i mamy tutaj wszystkie opcje wyposażenia. Zaznaczamy sobie, żeby miał załóżmy GPS-a w standardzie z pilotem i tak dalej. Jaka ma być oś przednia, czy pod koła bliźniacze, czy bez. Wszystkie tutaj opcje, hamowanie silnikiem, ilość elektrozaworów, widzicie 6 plus 2, przedni podnośnik 5 ton albo 6,5 tony. Wybieracie sobie co chcecie. No i taką konfigurację możecie wysłać zapytanie o ofertę na to, co sobie stworzyliście, ile będzie taki model kosztował w prosty sposób. No, jak kogoś też interesuje, ile taka maszyna kosztuje, no to możecie sobie taką maszynę powiedzmy spróbować wycenić albo znaleźć dealera najbliższego tutaj koło Was. No, możecie zapisać sobie oczywiście w PDF-ie, wysłać dwie, trzy konfiguracje, wtedy jedną obok drugiego sobie wydrukować i porównać jako taka ciekawostka na koniec filmu. No widzicie, ta technologia cała przenosi się dosyć mocno do internetu i dobra, to tyle na dzisiaj. Tak na szybko kończymy. Pozdrawiam, cześć.